Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Z listu do Rzymian, rozdział trzynasty, wersety od jedenastego do czternastego. Rozumiejcie chwilę obecną. Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Teraz bowiem zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdy uwierzyliśmy. Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światła. Żyjmy przyzwoicie, jak w jasny dzień, nie w hulankach i pijatykach, nie w rozpuście i wyuzdaniu, nie w kłótni i zazdrości. Ale przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie troszczcie się zbytnio o ciało, dogadzając żądzom. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Witajcie w nowym liturgicznym roku. Witajcie w Adwencie. Śpiewał kiedyś Rysiek Riedel z zespołu Dżem. W życiu piękne są tylko chwile. Przypomniała mi się ta piosenka od razu po pierwszych słowach lekcji z listu do Rzymian. Rozumiejcie chwilę obecną. Ten króciutki fragment Pawłowego nauczania dobrze wprowadza nas w nowy rok liturgiczny, w ponowne przyglądanie się i jednoczenie z historią zbawienia, historią Pana Jezusa. Słyszymy przecież w ostatnim zdaniu: przyobleczcie się w Pana Jezusa. To przyoblekanie się jest tutaj sednem sprawy. Wskazuje ono na dwa ruchy i na ich cel. Pierwszym ruchem jest coś, o czym często ostatnio tutaj mowa. Dar. To, że mogę przyoblec się w Chrystusa, to znaczy, że została mi dana taka możliwość. Bez tego Bożego daru mógłbym nawet na rzęsach stawać, ale nie udałoby mi się samemu o własnych siłach, widzialnie, realnie, w konkrecie codzienności pokazać moim życiem Jezusa. Co to znaczy pokazać moim życiem Jezusa? Czyli tworzyć piękne relacje, począwszy od tej z Ojcem Niebieskim, przez te z samym sobą, aż po innych ludzi, nawet tych, których spotykam sporadycznie. Pokazać widzialnie Jezusa to też prawdziwie kochać Ojca Niebieskiego, samego siebie i innych ludzi.
Pokazać widzialnie Jezusa, to idąc dalej, umieć odróżniać dobro od zła, to być posłusznym Ojcu Niebieskiemu, to potrafić przekraczać siebie, walcząc o wieczne szczęście swoje i innych. Tak pojemny i trudny w realizacji jest Pawłowy zwrot przyoblec się w Jezusa. I dlatego, że on jest tak trudny, to rozpoczyna się on od daru. To możliwość zrealizowania tego związana jest z darem, z tym, co ja otrzymuję od Pana Boga. Nie trudno domyślić się, że, że tutaj chodzi też o sakrament Chrztu Świętego, który jest darem, łaską. Nie muszę nic zrobić, żeby móc przyjąć chrzest. Wystarczy, że o niego proszę, że chcę. Jest to darem, bo Bóg daje mi taką możliwość, żebym przyoblekł się w Jezusa, żebym swoją codziennością Jego pokazywał i On to we mnie będzie umacniał. On to we mnie będzie rozwijał. On to we mnie będzie pomnażał. On, jeżeli ja zabłądzę w tym ukazywaniu swoją codziennością Jezusa, będzie mnie przywoływał do porządku, do nawrócenia. Będzie mnie szukał. Będzie mnie brał na swoje ramiona i prowadził z powrotem do swojej owczarni. Bo to wszystko jest darem. Ale to jest ten pierwszy ruch. Nie ostatni, nie jedyny. Jest drugi. Drugim ruchem jest moje zaangażowanie się w ten otrzymany dar. Bo każdy z nas ma możliwość pokazywać swoją codziennością Jezusa. Każdy ma taką możliwość. Ale dużo zależy tu od mojego chcenia, od mojej woli, od aktywności. Bywa, że z tym właśnie mamy problem. Bo ten dar otrzymujemy. On jest na wyciągnięcie ręki. Pan Bóg go daje i to zależy od Jego woli, od Jego chcenia, a On chce dawać i daje. Często problem mamy z tym drugim ruchem. Z tym, żeby się w ten Boży dar zaangażować. A przecież jeśli czegoś nie robię, albo jeśli coś robię, to dlatego, że taka jest moja decyzja. Ja mogę nie widzieć, nie przyjmować, nie uznawać, że podejmuję decyzję. Codzienność jakoś się toczy.
Ale jednak podejmuję jakieś decyzje, bardziej lub mniej świadomie. One mogą być wymuszane na mnie, na przykład przez moje żądze, ale tylko dlatego, że im to dowodzenie mną oddałem. Że oddałem im tę moc decydowania. Ktoś powie, nie, ja nigdy nikomu nic, niczego, a na pewno nie żadnym żądzom nie oddawałem. No, na tym to właśnie polega, że to się częstokroć dzieje tak bardzo pomalutku, powolutku, delikatnie. I potem już rządzą mną one, a ja nawet sobie nie zdaję z tego sprawy. I mówię, że no tak to się jakoś dzieje. Paweł przestrzega nas dziś. Nie dogadzajcie żądzom. Gdy więc otrzymuję dar, mam możliwość świadomego przyjęcia go i używania. Z Bożego daru pochodzi moja moc czynienia dobra, kochania innych, wiary, posiadanej nadziei. W zeszłym roku szliśmy przez Adwent z hasłem Przy nadziei, czytając wtedy papieską encyklikę Spe Salvi. To jeden z tych tekstów, to jeden z tych tekstów, do których warto wracać, choć nie będziemy w tym roku odgrzewać tego, co robiliśmy rok temu. Przywołałem nadzieję i tę encyklikę papieską Spe Salvi nie będziemy odgrzewać, a właśnie do tego nawiązuję. Tylko na moment. Przywołałem nadzieję, gdyż ona ukierunkowuje nas na cel tych dwóch ruchów. Tego Bożego daru, Bożej woli, Bożego chcenia i tego mojego odpowiadania, świadomego odpowiadania, żeby to, żeby to podjąć. Może nie za mocno, niewystarczająco to wyakcentowałem, jak też ważny jest ten drugi ruch. Ważne też, żeby to sobie uświadomić, że, że on jest drugi właśnie, że nie jest pierwszy. Bo my czasem właśnie nie będziemy się chcieli zaangażować w tę odpowiedź Panu Bogu, albo z drugiej strony będziemy tak bardzo się angażować w to odpowiadanie, w to, w to wkładanie własnej roboty w życie duchowe, czy w życiu w ogóle, że zapomnimy o tym pierwszym ruchu, o tym, że w tym życiu też sporo jest daru, który mam, żeby to, żeby to zobaczyć, żeby od tego nie uciekać. Że, że Pan Bóg daje, ale też, że ja potrzebuję na to odpowiadać, świadomie współpracować z tym, co Pan Bóg mi daje. Czyli najpierw rozpoznawać, podjąć i zrobić z tego użytek, co bywa dla nas bardzo trudne. Więc mam możliwość świadomego przyjęcia daru i używania go.
Ta nadzieja, wracam do tego wątku, ukierunkowuje nas na cel tych dwóch ruchów. Pokazywania Jezusa. Zostałem obdarowany, przyjąłem dar i świadomie pozwalam mu się rozwijać, dotykać mojej codzienności, kształtować moje wybory, bo mam nadzieję na szczęśliwą wieczność. Ja też dlatego czynię ten drugi ruch, tę współpracę z tą Bożą łaską, bo mam nadzieję na szczęśliwą wieczność. Nie dlatego, że ją sobie wypracuję, ale dlatego, że przyjmę dar. Celem tego przyobleczcie się w Jezusa jest całkowita jedność z Bogiem, świętość, niebo. Oczywiście to przyoblekanie jest nawiązaniem do założenia chrzcielnej białej szaty. Mówiłem już, że pobrzmiewa w tym mocno, brzmi, nie pobrzmiewa, brzmi w tym mocno sakrament Chrztu Świętego. I to w rozumieniu, podjęciu tego właśnie sakramentu. Mamy szukać odpowiedzi na pytanie, jak przyjąć i jak używać Bożych darów. Dzisiejsza liturgia słowa daje nam wskazówkę właśnie ku temu, bo łatwo się mówi, że przyjmij Boże dary i zacznij ich używać. Ale trzeba postawić pytanie, jak ja mam to zrobić? I ta dzisiejsza liturgia słowa w tym drugim czytaniu daje nam wskazówkę. Rozumiejcie chwilę obecną. W pierwszym rzędzie to krótkie Pawłowe stwierdzenie przypomina mi o potrzebie życia tu i teraz, o tym, żeby nie marnować chwili obecnej, ale żeby ją rozumieć, co teraz się dzieje. Nie marnować chwili obecnej na przesadnym marzycielstwie czy na rozpamiętywaniu przeszłości. Czasem oczywiście dobrze jest sobie pomarzyć. Mam wakacje, leżę sobie na zielonej łące, pasą się zające i tak dalej. Patrzę sobie w niebo, lecą sobie chmury i tak sobie marzę. Jakby to pięknie było kiedyś być w niebie. No właśnie. Więc co? Więc rozumiej chwilę obecną. Podejmij twoje życie. Weź je w swoje ręce. Zacznij żyć. Weź je w swoje ręce. Co to zmy... Weź się w garść, czasem mówimy tak do ludzi. Czasem to jest bardzo trudne stwierdzenie, kiedy jest to powiedziane nie wtedy, kiedy trzeba i nie do, nie do tej osoby, do której trzeba to powiedzieć. Ale co to znaczy weź swoje życie, weź się w garść? To znaczy przyjmij dar.
Czasem też yy, warto nieraz, yy, czasem nieraz przeanalizować coś, co już jest za mną. Ale jedno i drugie, to marzenie i to yy, analizowanie, rozpamiętywanie ma służyć mojemu lepszemu życiu tu i teraz. A na pewno nie ma mnie to wyprowadzać poza moje dziś, sprawiając, że będę tracił kontakt z rzeczywistością. Spójrzmy na to, jak święty Paweł definiuje tę chwilę obecną, bo on pisze, rozumiejcie chwilę obecną, ale co, co rozumie pod tym, ta, po, pod tym pojęciem chwila obecna? Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Po drugie, teraz zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdy uwierzyliśmy. Po trzecie, noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Świadomie żyć Jezusem, czyli przyjmować Jego dary i używać ich, znaczy rozumieć, że tu i teraz, w tej chwili, która aktualnie jest, nadeszła dla mnie godzina powstania ze snu. Sen jest tutaj metaforą wszelkich problemów duchowych. Tych z relacją z Panem Bogiem, z kochaniem, z nadzieją, z wiarą i tak dalej. Zatem każda, każda chwila w mym życiu jest szansą na powstanie. Prowokuje mnie, zaprasza do tego, bym wstawał. Nie chodzi tu tylko o tak zwane grzechy ciężkie. Każda chwila życia jest dobra, każda minuta, sekunda, godzina jest dobra, właściwa na to, by zrobić ten kroczek w górę, w stronę nieba, ku większej wierze, nadziei, miłości. I ja mam to rozumieć. Rozumieć to, że tak jest. To słówko rozumiejcie chwilę obecną można też przetłumaczyć yy, znajdź, poznajcie, praktykujcie. Ja mam to praktykować. Ja mam o tym wiedzieć. Ja mam, no właśnie, tej wiedzy używać. I mam tak żyć. Teraz nadeszła dla was godzina powstania ze snu. Teraz. Nie jutro, nie za godzinę, nie za chwilę. Teraz. Jest najlepszy moment na to, żeby wstać. Żeby przybliżyć się do Boga, do samego siebie, do drugiego człowieka. Podobnie mam rozumieć, że każda chwila to przybliżające się do mnie zbawienie. Teraz zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdy uwierzyliśmy.
Oczywiście w sensie uciekającego czasu ziemskiego, no to jest jasne. Każda sekunda zbliża mnie do mojej śmierci, do spotkania z Bogiem na moim sądzie szczegółowym. Każda sekunda może więc zbliżać mnie do tego, kiedy Ojciec powie mi: dobrze, sługo dobry i wierny, wejdź do radości Twego Pana. Ale też może zbliżać mnie do tego, kiedy Ojciec Niebieski będzie zmuszony powiedzieć mi: nie znam Cię. Odejdź ode mnie, ty, który dopuszczasz się nieprawości. Teraz zbawienie jest bliżej nas niż wtedy, gdyśmy uwierzyli. Każda sekunda mojego życia mnie do tego zbliża. W sensie chronologii wydarzeń, w sensie upływającego ziemskiego czasu. Ale warto tutaj zapytać też, czy taki, że każda chwila zbliża mnie do zbawienia, do świętości, czy taki jest też mój świadomie wybrany kierunek życia? Czy jakość prowadzonej przeze mnie codzienności, mocą mych małych i wielkich decyzji, zbliża mnie do zbawienia, do świętości? A może jest to równia pochyła do piekła? A może jest tak, że w ogóle o tym nie myślę, żyjąc co prawda tu i teraz, ale bezmyślnie, nie rozumiejąc, że teraz zbawienie jest bliżej mnie niż wtedy, gdy uwierzyłem. Nie rozumiejąc, że noc się posunęła, a przybliżył się dzień, że ja mam wstać. To też mam rozumieć, że w tej codzienności, tkanej przeze mnie bardziej lub mniej świadomie, ma być coraz więcej światła. Co roku ma nam o tym przypominać adwentowy wieniec, rozświetlany coraz bardziej kolejnymi zapalanymi przez nas świecami, czy roratnia ciemność i światło podczas mszy świętej. Rozumieć w sensie dzisiejszego Pawłowego czytania to ciągle być bliżej zmartwychwstania, bliżej zbawienia, bliżej światła. A to się dzieje przez rozumienie tego, co jest teraz, co się dzieje. Wyzwanie na ten pierwszy adwentowy tydzień? Rozumieć chwilę obecną. Zostańcie z Bogiem.